Tej nocy. Dobrego dnia.
Dobrego dnia. Ja chciałem wrócić do tematu, który pan wcześniej tutaj nam zarzucił. Był to temat o księdzu, który gra w klawisze. Mi się przypomniała historia, kiedy <clears throat> w naszej parafii, prawda, był ksiądz, który w zasadzie chciał się nauczyć grać, a nie umiał. I mieliśmy chórzystę. Chórzysta się rozchorował, więc ten nasz kościelny, prawda, ksiądz wziął u niego lekcję. No i co się okazało? Że pierwsze nuty temu księdzowi dość dobrze wychodziły, zaczynał dobrze grać. Kiedy przyszła msza, no niestety coś się stało, wszystko do połowy było utworu dobrze i nagle, nagle zaczął tak grać, że naprawdę nie szło wytrzymać. Oczywiście jakoś to tam dociągnął do końca, <clears throat> także myślę, że jednak jak ktoś nie ma tego drygu muzycznego, słuchu i tak dalej, to niech się nawet nie bierze za jednak granie czy tam śpiewanie, bo to naprawdę nieraz nie wychodzi, prawda? Tak, <clears throat> no to tyle. A kościół to ja wiem, jak się pisze, bo chodzę do kościoła, to wiem, prawda? Więc proszę mnie nie Tak, w naszej parafii też się odbywają takie, rozumiecie, różne nauczania, tak samo gimnazjalistów, prawda, przychodzą na naszą parafię i jakieś korepetycje mamy, księża uczą właśnie młodzież przygotowywać do egzaminów końcowych. Także u nas na przykład jest dużo, dużo atrakcji na parafii, nie jest to tylko taki zwykły kościół, gdzie tylko się mówi o Bogu, tak, bo mamy tak samo zrobioną małą salkę, gdzie mamy zrobione na takie imprezy, że tak powiem, na przykład na Wszystkich Świętych, prawda? Znaczy się, wiadomo, obiad i tak dalej. No, organizujemy różne takie. <clears throat> No. I jeszcze mamy inne różne, prawda, festyny, jakieś tam dni świętych. <clears throat> Także nie jest to taki nudny, za przeproszeniem, kościół, bo kościół naprawdę nie jest nudny. <clears throat> No i to tyle na ten temat.